Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w stolicy prowincji Zhejiang, czyli w mieście Hangzhou, na dworcu szybkiej kolei i jedziemy do małego fabrycznego miasta Yuyao. Jadę tam odwiedzić pewną fabrykę. Już nie będziemy wchodzić w szczegóły, jakie produkty. Tak jak czasem mówię, owiane tajemnicą handlową na rzecz mojego klienta. My jesteśmy poziom wyżej, tutaj są restauracje. Tu mamy McDonalda. Z tego co znacie, również chińskie restauracje. A tak się prezentuje ten dworzec po długości. Ciągle walizki, mówię wam, nie jest lekko w życiu. Trzeba się było uczyć. A tak zapieprzam teraz po dworcach i fabryka. Dojechaliśmy do miasta Yuyao, tak się prezentuje dworzec kolejowy tutaj w mieście. Idziemy zaliczyć jakąś kawę tutaj. Tak się prezentuje na dole restauracja oczywiście. My idziemy na taksówkę i jedziemy zaraz na fabrykę. No i teraz już jestem po pracy, a po pracy trzeba się posilić, to jest miły punkt, oczywiście z chińskimi współpracownikami. A takie mamy propozycje na kuchni i możemy sobie wybierać to. Sam nie wiem, co to jest, ale widzę dużo owoców morza, jak zwykle. Taka golonka. Do kejczy. Kei. Pytają się mnie, co mogę jeść. Mówię, że wszystko mogę jeść, jestem wszystkożerny. Widzicie, jakie tutaj mamy mięcha też. Jeszcze takie propozycje tutaj mamy rybne. Zamawiamy rybią głowę. To jest przysmak w Chinach i to nie tani i na ostro. A tutaj mamy świńskie mózgi. No i na stół wjeżdżają nam takie kości z wieprzowiną. Na stół wjeżdża nam jeszcze głowa ryby, super ostra.
I na stół wjeżdża nam jeszcze takie tofu, gdzie w środku mamy zawinięte tofu, ryba zawinięta w tofu. W ten sposób. A nasz stół tak się prezentuje. Myślę, że wystarczy żarcia na dwie osoby. No to zjedliśmy. Ten odcinek w ogóle nie miał być dzisiaj nagrywany, ale że wczoraj się pomyliłem i wrzuciłem dwa naraz, czyli tą Kambodżę, która miała dzisiaj pójść, no to jeszcze Wam to dogrywam. I jeszcze sytuacja się dzisiaj troszeczkę rozwinie, to nie koniec. No, także tutaj już sprzątanie ze stołów, bo jest gdzieś godzina trzynasta, w pół do drugiej. Także wyludniło się, koleżanka poszła zapłacić i jedziemy do miasta Ningbo teraz. A nasz samochód gdzieś tutaj zaraz będzie, czekamy. Tak się prezentuje cała knajpa z zewnątrz. Taka swojska, lubię takie miejsca. Słuchajcie, mam godzinę czternastą teraz. Ja przyjechałem, jest, dzisiaj mam lot w nocy do kantonu o jedenastej w nocy, czyli na lotnisku muszę być o dziewiątej, tak więc no nie mam co robić zbytnio. To sobie wziąłem hotel. A że do tej siecióweczki tutaj mam kartę złotą, to dali mi taniej i płacę za pół dnia, za pół doby tylko. Także elegancko. W sumie zapłacę jakoś, żeby Was nie skłamać, sto dwadzieścia juanów, bodajże sto czterdzieści, czyli jakieś siedemdziesiąt pięć złotych. Coś takiego, nie? Wyjdzie, zależy od której oddam pokój. A tak się prezentuje pokój. Jest dosyć duży, bardzo dobrze wziąłem, bo bym się snuł po lotnisku, też bym te same pieniądze albo i więcej gdzieś na kawę wydał z tymi walizkami. Zobaczcie, mam dwie wielkie, znaczy jedna wielka, druga mniejsza walizka, gdzie rozkładać komputer, gdzieś wyjść później do kibla, czy zapalić, z lotniska trzeba wychodzić, to musiał wszystko zwijać. Tutaj łazienka dosyć spora. A taki mam widok z okna, wystawiam rękę trochę niewygodnie, muszę uważać, żeby mi telefon nie wypadł z rąk. Jesteśmy w mieście Ningbo, były już odcinki z tego miasta. Jesteśmy w okolicach lotniska, zobaczcie tam jaka namiotowa restauracja jest pod spodem. Wchodzimy do windy, taki widok oszklona jest. Szkło dosyć takie matowe, ale fajnie widać. A tak się prezentuje hotel z zewnątrz. Obok, akurat można też z hotelu przejść, obok fajna restauracja syczuańska. W takim fajnym stylu ten daszek chińskiej pagody.
A tutaj mamy słonie pilnujące bramy. Wyszedłem z hotelu, kręcę się na taki spacer dookoła. Teraz mi się przypomniało, że byłem tutaj już w tej okolicy, hotel obok spałem i nawet na ten mój spojrzałem, tylko nie wiedziałem, czy tu przyjmują obcokrajowców, bo w Chinach hotele muszą mieć licencję na przyjmowanie obcokrajowców. I nawet jak mam kartę do tej sieciówki, a dana jednostka nie ma takiej licencji, no to by mnie nie zameldowali. Pamiętam, że szedłem z torbą i patrzyłem się na ten hotel i poszedłem prosto do jeszcze innego, także tutaj te tereny już są mi znane. Chyba był taki odcinek, coś, coś o Ningbo mieście i w tym hotelu, czy coś najgorszy hotel, coś takiego, nie? Bo, bo tam zmieniałem, no nieważne. W każdym razie byłem tutaj na pewno, nie? A słuchajcie, zawsze nagrywam wielkie wieżowce, sklepy, miasta oraz jakieś autostrady, duże dworce kolejowe, lotniska, a tu rzeczka płynie. Też może warto nagrać, jak trawa wygląda w Chinach, jak drzewa wyglądają. Zejdziemy troszeczkę niżej. Po drugiej stronie też ładnie, ktoś tam z psem nawet chodzi, widzę za drzewami. Tylko woda trochę brudna, ale na to też przyjdzie czas, że będą wszystkie takie zbiorniki oczyszczane. Na razie są kwiaty sadzone, robione nabrzeża, ale to już jest w chińskich planach, to o tym się głośno mówi, że oczyszczać rzeki, powietrza i ziemię. No, to tak się mają drzewka i trawa w Chinach. Też są liście na, na dole pospadały, pomimo że wiosna idzie. Dobra, wracamy do miejskiej dżungli. A tak wygląda po drugiej stronie. No, powiedzcie coś na ten temat, na temat przyrody w Chinach. Muszę w końcu pokazywać dla urozmaicenia filmów jakieś takie inne sprawy, tak jak tu, tu trochę widzę, ktoś sobie prywaty już tam robi, jakieś domy są i korzystają tutaj z tego państwowego mienia, jakieś tam suszą sobie gacie na sznurach. Koniec zieleni. Tutaj mamy autostrady betonowe. Właśnie tędy można dojechać na lotnisko, tylko nie wiem, czy górą, czy dołem, ale to już taksówkarz będzie wiedział. Tutaj namierzyłem taki fajny kompleks budynków starych chińskich. Nowe, ale budowane na stary styl. Nie wiem, do czego to służy.
Wydaje się być to jakaś restauracja, może połączona z hotelem, ale niestety wygląda to jako nieczynne. Tam jest też brama, widać zamknięta. Zero ruchu, żadnych świateł, żadnych ludzi. Także cofamy się. Tutaj znowu rzeczka, jak to oczyszczą tą rzekę, to te budynki mają dosyć spory potencjał tutaj właśnie na jakieś hoteliki, restauracje, bo widok jest taki sielankowy, ale namierzyłem tu już jakiegoś mnicha, także będzie to jakaś może szkoła buddyjska lub jakaś świątynia lub jakiś zakon, coś w tym stylu. Widziałem, chodził tam na łyso ścięty w pomarańczowych szatach. A my idziemy dalej. Zobaczcie stąd teraz, jak to się fajnie prezentuje. Doszedłem w jakieś fabryczne dzielnice, w jakieś betonową, betonową dżunglę, już taką naprawdę wszędzie widzicie beton fabryki pod słońce jeszcze. Samochodów ciężarowych dosyć sporo. Trzeba będzie jakąś taksówkę ogarniać i wracać do hotelu, bo już za daleko zaszedłem. No i obyło się bez taksówki, szedłem, szedłem i doszedłem do hotelu. Ale czy już trzeba wracać, czy jeszcze gdzieś połazić, to zaraz się zastanowię. Dokonałem wyboru i stwierdzam, że jeszcze sobie połazimy troszeczkę. Może nawet coś zjemy. A teraz wbiliśmy się w jakieś osiedle mieszkaniowe. Takie z lat dziewięćdziesiątych budowane. Widać taka zabudowa. Teraz już się wszystko od dziesięciu piętnastu lat się wszystko wysokie buduje. No i cały czas towarzyszy nam nasza rzeczka. Tutaj taka rura jest jakaś, nie wiem, ciepłownicza, ale tak czy inaczej, przepraszam, to nie będzie ciepłownicza, jakaś inna po prostu, bo nie ma tu ciepłowniczych, bo jesteśmy na południu Chin. Ale tutaj już się to lepiej prezentuje. Widać z osiedla mają też takie zejścia tam. Jak oczyszczą, będzie dobrze. Jak nie oczyszczą, to będzie śmierdziało. Teraz doznamy troszeczkę spokoju. Tutaj Peugeot stoi. Bardzo rzadki widok w Chinach, ale się zdarzają.
Dużo więcej z europejskich jest Volkswagenów, który właśnie tu stoi. No i B M W, jak ktoś ma więcej pieniędzy, Mercedes oczywiście, te klasyki Toyoty też są. I z amerykańskich Buick. Tutaj właśnie macie takiego reprezentanta Buick. Dużo jest też takich busików chińskich. Kiedyś u nas były takie Suzuki i Isuzu japońskie. No oni tutaj to produkują najróżniejsze marki. No bo dużo biznesu jest, dużo się kręci takich małych sklepików, restauracji, jakichś drobnych handli i potrzebują takie, żeby sobie towar wozić. Taki drobny przedsiębiorca, taki naprawdę przedsiębiorca, mówię małą gębą, czyli zatrudnia parę osób, sam też wozi, to takie busiki używają. Tutaj wejście do osiedla, sklepiki. No i troszeczkę, tak jak mówię, już tutaj jest spokoju. Brama na osiedle, tam nie będziemy wchodzić, bo nas nie wiem, czy wpuszczą. U mnie by nie wpuścili. Trzeba powiedzieć, do kogo się idzie lub mieć kartę. Zresztą kto tam ogląda moje filmy, to już chyba te moje osiedle to tam znać. Tutaj salon masażu widzę jest, kogoś tam nawet klepią, masują po plecach. Nie będziemy tutaj się tak skupiać. Pani sprzątaczka. Nie mogę przejść na drugą stronę, bo chcę wracać, ale jest cały czas zagrodzone. Zagradzają tak, żeby samochody nie nawracały w niedozwolonym miejscu, bo się tworzą korki. Ale idziemy prosto, bo widzę, że tam już jakieś centrum jest, coś takiego bardziej ruchliwego, bo my jesteśmy na obrzeżu, na takiej dzielnicy przy samym lotnisku, daleko od centrum miasta. Tak jak mówię, dzisiaj o jedenastej mam lot, o dziewiątej chcę wyjść z hotelu, wieczorem oczywiście. No a teraz mam czas, to dogrywam ten materiał i zaraz idę składać i wrzucam Wam. Ostatnio mam nadzieję, że na brak filmów nie narzekacie, nawet jest może i za dużo, bo, bo jak ktoś nie ma czasu, to po prostu nie jest w stanie śledzić, ale będę starał się trzymać tempo, żeby tak te pięć filmów, żeby może dwa dni przerwy robić w tygodniu, bo wiadomo, zawsze coś wypadnie, lub będę filmy nagrywał ponad, tak? I będę miał w zapasie jakiś film zawsze. Tak jak miałem dzisiaj zresztą opublikować tą Kambodżę, bo no ta Kambodża wiem, że bez komentarza może nie jest taka ciekawa, ale z drugiej strony, kto oglądał, no to mógł poczuć taki klimat, tak jak ja po prostu teraz chodzę po tych uliczkach. Ja tutaj mogę coś opowiadać, bo coś więcej wiem o Chinach. A w Phnom Penh byłem pierwszy raz. W Kambodży to był mój czwarty raz, ale w Phnom Penh jako w stolicy pierwszy raz. I też tak chodziłem po prostu tak, jak wy to widzicie na kamerze. Zaglądałem na różne markety, na ulice pubów, gdzieś do świątyni, takie zwykłe jakieś miejsca, nad rzekę Mekong poszedłem. No i co? I, i sam nie wiem, co mogłem tam komentować. Zamiast dawać głupi komentarz, to przynajmniej nagrałem jakieś tam w miarę, myślę, że ciekawe wideo.
No ale to już wy ocenicie. Ja wiem, że to nie będzie hitem internetu, ale z drugiej strony, gdyby nie ta moja wstępniak czołówka, to może jacyś anglojęzyczni, czy po prostu niepolskojęzyczni widzowie też by mogli to sobie oglądać, bo są takie kanały i dosyć dobrze, dobrze sobie radzą, takie nieme kanały właśnie o Azji Południowo-Wschodniej. Nieraz jakiś tylko napis wrzucą po angielsku, a tak generalnie zwiedzacie te miasta azjatyckie bez komentarza. No, tu już mamy coś więcej się dzieje. A tutaj mają swoją restaurację, grilla przed restauracją i tu sobie rozpalają, też widzę w takich kociołkach, trochę ludzi w środku. I życie płynie, ktoś sobie odpoczywa na zewnątrz. Pies pije wodę, ubrany w ciuchy, dobrze wystrzyżony. Ktoś coś wiezie, ktoś kogoś podwozi, ktoś kogoś woła, ktoś trąbi, ktoś coś gotuje, ktoś coś sprzedaje, ktoś coś kupuje, ktoś coś wysyła. No i biznes się kręci, ten mały mówię, nie? Ale on napędza też ten duży później. Wszystko współgra. A tutaj włoska pizza. Gdybym ja im wierzył, chociaż trochę wierzę, że jest naprawdę taka jak pizza, jak my przynajmniej jemy, czy tam jak włoska, to bym wszedł. W Kambodży to bym w ciemno wchodził, tam jest wszystko zrobione tak jak trzeba, bo tam uczyli się po prostu od Europejczyków, a tutaj w Chinach bardzo często oni modyfikują. Po prostu jest placek i to też gruby, słodkie ciasto. No i tam wrzucą jakieś kawałki sera topionego bardzo mało. No i jakieś chińskie dodatki i ta pizza już w ogóle nie smakuje jak pizza. No i kosztuje też oczywiście niewspółmiernie więcej niż inne jedzenie tutaj. No i nawet na pewno drożej niż, niż w Polsce. Czyli może się nie skuszę tym razem. Szukam może jakiejś pierogarni, coś takiego. To bym skoczył już ostatnie, ostatnie żarcie dzisiaj. Nie trzeba będzie na lotnisko. Na lotnisku drogo. O, tutaj raki. Raki to już widzieliście. Xiaolongxia.
哎，龙虾。
No, tutaj chodzą kotły. Tam też się gotuje. Na tych, jak wy nazwaliście, rakietowe palniki. Się.
东西。
No, to tutaj to już próbowaliśmy parę filmów do tyłu, możecie zajrzeć.
Miło zaprosili na kuchnię, czyli taki delikatny wjazd na kuchnię, kuchnia odkryta. Już się ściemnia, widzicie, czyli też to nagrywanie już nie będzie miało takiego efektu. A ja już też powoli muszę gdzieś się zawijać, coś planować, bo przecież ja o dziewiątej muszę zdać hotel, a mamy nie wiem którą. A myślę, koło szóstej będzie. A jeszcze trzeba film dla Was złożyć, zaploadować go, o ile się uda, bo to uploadowanie w Chinach dosyć długo trwa, ja się łączę przez V P N-a. No i tak to wszystko działa. Tutaj głośnik powieszony przed sklepem, żeby reklamował, żeby, żeby naganiał, naganiał potencjalnych klientów. Plac zabaw dla dzieci, taki plac zabaw, no wewnętrzna bawialnia, jakieś gry i tego typu sprawa. Tam dalej chyba jakiś market jest, ta. To tylko taki był mały, mały narożnik, tu restauracja. No ale tam po drugiej stronie ładnie się znowuż poświetliło, także nawet skorzystaliśmy na tym, że jest ciemno. Nagrywam to podświetlenie i ogłaszam ewakuację do hotelu. Jest w pół do siódmej. Zanim dotrę, będzie siódma, no zanim zacznę coś tam robić. I no ile będę miał? Dwie godziny czasu, żeby złożyć film i zauploadować. Nie wiem, czy zdążę, najwyżej dokończymy na lotnisku. Tutaj też restauracje serwujące między innymi te raki, ale też i inne sprawy. Tak jak zresztą widać po logo, że jest i wołowina, i jagnięcina. Oczywiście reklama zawsze przed takimi restauracjami. Raki witające gości oraz też żegnające. Wołają mnie, żebym wchodził, jadł, naganiają, ale nie ma czasu, nie ma też ochoty. I to są takie restauracje, że trzeba przyjść z większym towarzystwem. Tutaj też jest właśnie to samo, też raki serwują, też bardzo ładnie, ładnie się prezentuje, podświetlone. Tutaj macie menu na takich monitorach wyświetlone. Wszystko jest elegancko. Dobra, ja się zawijam na hotel. Myślę, że już się możemy pożegnać. Także wiecie, co macie robić, ale przypomnę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do następnego odcinka. Cześć! Dobra, dobra, jeszcze to nie koniec. Macie bonus. Akurat zrobiłem parę kroków i tutaj na placu jakimś, no plac jest, nie zabaw, nie park, ale plac po prostu.
Inicjatywa oddolna, tak się skrzykują starsi ludzie. Wieczorami tańczą lub uprawiają jakiś sport, wszyscy z tych bloków. Ktoś jest taki wodzirej, społecznik, to przynosi głośniki, z wszystkich zwołuje. Kiedyś to było na telefonie, czy na innych, no, czy po prostu spotykali się o danej godzinie. Oczywiście dzisiaj jest to na jakichś aplikacjach typu, typu Messenger, ale, czy Facebook, ale to mają chińskie odpowiedniki. Tutaj jest WeChat. Ja zresztą takowego używam. Tak dbają o kondycję fizyczną. Naród z oddolnej inicjatywy. Sami się organizują. I to u mnie też jest pod blokiem oczywiście. Tu jest taka większa grupa. Czasem też tańczą.
前平耸肩。
Ktoś to prowadzi, bo lubi po prostu. Idziemy kawałek dalej, tam też się coś dzieje, jakaś inna grupa. Problemem jest, że strasznie głośno i oni między sobą się jakby zagłuszają, bo tutaj ktoś jeszcze coś sprzedaje. Słabo doświetlone jest to miejsce. To straszny hałas jest. Oni między sobą, że tak powiem, nie szanują się. Jeden drugiego zagłusza, a tu grają w badmintona. Dosyć wysoki skills. To już grubszy sprzęt, muszę krzyczeć strasznie głośno.
Tutaj mamy stację metra, słuchajcie, nawet nie mogę Wam dłużej tego ponagrywać tam, bo już tam szły piosenki, takie karaoke sobie wystawiali, z rzutników śpiewali. No oni praw autorskich nie muszą przestrzegać, a ja muszę. Już miałem nawet przypadki, że właśnie ktoś śpiewa, tak chałturzy piosenki chińskie i miałem monetaryzację ściąganą z YouTube'a. No jeżeli to potrwa powyżej piętnastu sekund, roboty YouTube'a to wykrywają. No i mają to podłączone pod firmy, które mają do tych, do tych piosenek prawa autorskie i również do tych chińskich takich, bo to jest dosyć popularne, już tam śpiewali. Jak najbardziej i tak nawet jak ktoś właśnie chałturzył, to nie było z oryginału, tylko ktoś śpiewał na ulicy, dostałem zdjęcie monetaryzacji. Nie, nie, nie o to mi w ogóle chodzi, nie chodzi mi o tą monetaryzację, bo to jest mała, mała kwestia. Problemem jest, że wtedy ja nie zarabiam, YouTube nie zarabia, no i generalnie filmy lecą w dół wtedy, bo jak YouTube nie zarabia, to im też nie zależy, żeby, żeby moje filmy, kanał szedł do góry. No i wszystko na tym traci, bo mi pieniądze tak naprawdę są, no jakieś tam są małe, to są bardzo małe pieniądze, nieważne, może kiedyś odcinek zrobimy, jakie to są pieniądze, ale wolałbym mieć dużo wyświetleń niż jakiekolwiek pieniądze. Wolałbym rezygnować z pieniędzy niż, niż to mówię, niż dostawać, a mieć mniej, mniejszy zasięg. No to tyle. Myślę, że no to jeszcze raz się żegnamy, wiecie co macie robić, już nie będę się powtarzał. Pozdrawiam, dziękuję za wyświetlenia i do następnego odcinka. Cześć!